Dzień dobry, witam Państwa serdecznie z Żychlińskiego Domu Kultury, z pracowni Igłą i Nitką. Z okazji zbliżającego się Dnia Matki chciałabym zaprezentować sposób wykonania prezentu niespodzianki dla mamy. Będzie on ciekawym podarunkiem dla mamy od swoich pociech. Do wykonania tego bukietu potrzebujemy filc, piankę, drut florystyczny, klej na gorąco, elementy dekoracyjne. Środek naszego kwiatka przebijam drutem, na którym zamocowałam serce kwiatka. Serce te wykonałam z żółtego filcu, który przemocowałam przed sklejeniem. Kielich naszych kwiatków będzie się składał z trzech płatków. Po złożeniu kwiatków wycinamy liście. Do wycięcia liści użyję zielonego filcu. Każdy jeden kwiatek będzie miał dwa liście. Mniej więcej coś takiego. W takiej postaci. Wycinam ich 6. Gdy już wycięłam nasze liście, będę je mocować klejem na gorąco do łodyżku.
W taki sposób. I przyklejamy płatki do następnych. Gdy już nasze listki zostały przyklejone, zabieram się do wycięcia koperty. Użyję do niego białego filcu. Wytnę z niego kwadrat. Teraz użyję nożyczek z ząbkami, a następnie kordonkiem obszyję brzegi. Będzie to wyglądało mniej więcej tak.
Wygląda to mniej więcej tak. Gdy już kwadrat nasz obszyliśmy kordonkiem, następnie składamy go w formie koperty. Sklejamy to klejem na gorąco. Mniej więcej coś takiego. Po przyklejeniu umieszczamy w środku nasze kwiaty. Następnie możemy ozdobić to jakimiś elementami dekoracyjnymi. Ja tutaj użyję wstążki. Wiążę ją w kształcie kokardki po środku naszej koperty. Następnie użyję czerwonego filcu. Wytnę z niego serduszko i umieszczę go na naszej kopercie, przyklejając go bieklejem na gorąco. Do środka można włożyć też liścik z życzeniami. Ja tu przygotowałam życzenia, które przymocuję na wierzchu naszej koperty. Przykleję je klejem na gorąco w ten sposób.
Myślę, że każda mama doceni własnoręczny, wykonany taki prezent od swojej pociechy. Będzie nam bardzo miło, jeśli wykonacie taki prezencik dla mamy. Oglądajcie nasze kolejne filmiki. Zapraszam również do polubienia naszego profilu na Facebooku i subskrypcji na naszym kanale na YouTubie. Żegnam Państwa serdecznie z pracowni Żychlińskiego Domu Kultury.